Kolejny moduł poświęcony serwerom, czyli nowa kategoria w rozwiązaniach Acer, kategoria, której do tej pory jeszcze w naszej ofercie nie mieliśmy. I o tej kategorii porozmawiam z Rafałem Arabaszem.
Cześć Łukasz, witam Cię ponownie.
Rafał, zmęczony już, co po tym całym dniu chyba?
No, nie tak bardzo, jest okej, damy radę.
Nie tak bardzo? A, damy radę, dobra. Rafał, słuchaj, yy, widzieliśmy przed chwilą filmik o serwerach. Yy, Wiemy, że to jest nowa kategoria. Powiedz coś więcej o marce yy, i jakby skąd pochodzi, co to jest w ogóle za marka to, od serwerów?
Okej. Okej, jeżeli chodzi o markę, bo serwery będziemy sprzedawać pod marką Altosa. To jest, to jest firma, która powstała w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym w Stanach Zjednoczonych. Specjalizowała się w produkcji systemów komputerowych. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym Acer przejął Altos Computer. Kolejną taką datą, ważną datą w przypadku Altosa to jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, kiedy to Acer wypuścił pod marką Altosa pierwszy serwer na rynek. No i data dwa tysiące siedemnasty to jest taka najważniejsza tak naprawdę data, jeżeli chodzi o Altosa, bo właśnie w roku dwa tysiące siedemnastym Altos został spółką córką Acera i od tego właśnie roku zaczęła się dynamiczna ekspansja, dynamiczny rozwój serwerów Altosa na świecie.
Mhm. W porządku, czyli tak, marka należy już do Acera, spółka córka, tak jak mówisz. Jak wygląda line-up tych produktów i oferta?
Mhm. Okej. Jeżeli chodzi o line-up, to mamy tak naprawdę takie cztery grupy produktów w przypadku Altosa. To są, to są produkty Thin Client, czyli bardzo małych rozmiarów serwery łączące tak naprawdę łączące się z głównym serwerem w firmie lub instytucji. Mamy pamięci masowe, mamy jako trzecią kategorię mamy stacje robocze, no i czwartą kategorią są szeroko pojęte serwery, gdzie, gdzie tam możemy wyszczególnić kilka rodzajów serwerów. Przejdźmy może na slajd kolejny. Tutaj mamy taki podział, jeżeli chodzi o o serwery. Jeżeli chodzi o typowe serwery, to mamy podział na serwery multinodalne, czyli serwery wielowątkowe na platformie A M D. Mamy serwery rakowe na dwóch platformach, na platformie Intela oraz na platformie A M D. I mamy serwery towerowe, czyli serwery, które, które występują w takich tradycyjnych obudowach komputerowych. Drugą taką jakby gałęzią są stacje robocze. I stacje robocze występują na dwóch platformach, występują na platformie Intela i na platformie A M D. Przejdźmy może do kolejnego slajdu. Na kolejnym slajdzie chciałbym Państwu pokazać, jak wygląda mniej więcej line-up naszych stacji ro- roboczych. Jeżeli chodzi o stacje robocze, to tak jak wcześniej wspominałem, występują na dwóch platformach. Na platformie Intela i to są modele P dziesięć i P trzydzieści siódmej generacji. To są takie jakby najprostsze nasze stacje robocze na tej platformie. Występują one w trzech pojemnościach obudów od dziesięciu do trzydziestu litrów. Są to stacje robocze z, z procesorami od i trzy do i siedem intelowskimi. Kolejną półką to są, to są już stacje robocze P dziesięć, P trzydzieści, P sto trzydzieści, ale już ósmej generacji. Tam są procesory dwunastej, trzynastej generacji Intela. Kolejna, kolejna jakby półkę wyżej to są, to są stacje robocze P dziesięć i P sto trzydzieści już z procesorami trzynastej generacji i dodatkowo z najnowszymi pamięciami D D R pięć. Te stacje robocze wejdą do naszej, do oferty, do naszej oferty w drugim półroczu tego roku. I jakby najwyżej pozycjonowane to są modele P trzysta trzydzieści, P pięćset trzydzieści. To są modele high-endowych stacji roboczych z dwoma lub czterema procesorami. I taki model P, P sto pięćdziesiąt to jest high-endowy model stacji roboczej z, z dwoma procesorami i pamięciami D D R pięć. Po drugiej stronie widzą Państwo modele stacji roboczej na procesorach, na platformie A M D. Są to takie mainstreamowe, jakby najprostsze stacje robocze na procesorach Ryzena w obudowach o pojemnościach od dziesięciu do trzydziestu litrów. I taki high-endowy model na tej platformie to model P pięćset pięćdziesiąt pięć z procesorem EPYC, o którym wcześniej wspominał, zresztą tutaj nasz kolega z A M D.
Mhm.
To są, to, to jest rodzaj stacji roboczej z chłodzeniem cieczą. Przejdźmy może do, do opisu, do opisu jednej ze stacji roboczych tak, tak dokładniej. To jest, chciałbym Państwu tutaj pokazać stację roboczą Altos P sto pięćdziesiąt.
Tutaj mamy na, na slajdzie, Państwo mają tą, tą stację roboczą. Przede wszystkim kompaktowa obudowa trzydziestoośmiolitrowa, procesor intelowski dwunastej generacji i siedem lub i dziewięć, pamięci D D R pięć, o których wcześniej wspominałem, o częstotliwości cztery tysiące osiemset megaherców, możliwość rozbudowy pamięci do stu dwudziestu ośmiu giga. Na pokładzie dwie karty graficzne, Nvidia Quadro, ewentualnie R T X trzy tysiące, szybkie dyski M dwa i wydajny zasilacz, bardzo mocny zasilacz tysiąc dwieście watów z certyfikatem osiemdziesiąt, osiemdziesiąt plus. Na kolejnym slajdzie będą Państwo widzieli podział naszych serwerów. Troszeczkę więcej chciałbym o nich powiedzieć. Jeżeli chodzi o multinodalne, wielowątkowe serwery, to mamy je na platformie A M D. Jeżeli chodzi o serwery rakowe, tutaj mamy, tutaj mamy modele na platformie Intela R trzysta osiemdziesiąt dziewięć, R trzysta osiemdziesiąt i na platformie A M D. I tutaj mamy trzy, trzy rodzaje od prostych dwa U poprzez nawet cztery U na platformie A M D. I trzecią, trzecią kategorią naszych serwerów to są serwery towerowe, czyli serwery w tradycyjnych obudowach komputerowych i tutaj też od prostych, prostych serwerów z procesorem Xeon, z zasilaczem pięćset watów, poprzez model pośredni, który ma jakby już dwa, dwa zasilacze niezależne, do, do modelu high-endowego z podwójnym procesorem i z możliwością zamontowania zasilacza o różnej mocy od pięciuset pięćdziesięciu do tysiąca dwustu watów. Krótko jeszcze opowiem o jednym z, z przedstawicieli serwerów towerowych, o modelu T trzysta pięćdziesiąt. Tak jak Państwo widzą na slajdzie, takie najważniejsze cechy tego serwera to ten podwójny zasilacz, o którym mówiłem, różnej, z możliwością zamontowania zasilacza o różnej mocy, dwa niezależne zasilacze, czyli w momencie, gdy jeden z zasilaczy ulega awarii, drugi podtrzymuje pracę serwera. Trzy zatoki pięć dwadzieścia pięć i osiem zatok trzy i pół calowych na dyski, tak zwanych zatok hot swap, czyli zatok, gdzie, gdzie możemy dyski wyjmować, wkładać podczas pracy, podczas pracy serwera. To jest bardzo istotne akurat w przypadku tego modelu.
Te serwery T trzysta pięćdziesiąt jakby dedykujemy do małego, średniego biznesu. Łatwe są w nie, nieduże kompaktowe, w niedużych kompaktowych obudowach, łatwe do konfiguracji i do rozbudowy. Parę słów na temat Thin Client. To, to są serwery malutki, o malutkich rozmiarach, tak naprawdę serwery łączące poszczególne stanowiska pracy w instytucjach czy też firmach z głównym serwerem w firmie. Jeżeli chodzi o Thin Client, mamy je na dwóch platformach A M D, modele T czterysta piętnaście i trzy modele na platformie Intela. Taka istotna informacja, jeżeli chodzi o nasze, nasze serwery, jeżeli chodzi o Altosa, to współpracujemy z producentem pamięci masowych Husan, producentem znanym na świecie, z producentem, z producentem bardzo wysoko pozycjonowanym i to jest taka istotna informacja, jeżeli chodzi o pamięci w naszych serwerach.
Rafał, jak wygląda sprawa z dostępnością serwerów na polskim rynku?
Jeżeli chodzi o dostępność, no to oczywiście są to, są to produkty na zamówienie. W tej chwili mamy dwa modele serwerów, które, które możemy Państwu, możemy Państwu jakby wypożyczać na testy. Jednym z tych, z tych serwerów jest serwer, serwer towerowy T trzysta pięćdziesiąt. Jest to, jest to serwer, o którym przed chwilą Państwu opowiadałem. Natomiast drugim z serwerów jest serwer, serwer rackowy R trzysta sześćdziesiąt dziewięć. To są dwa serwery, które w tej chwili możemy Państwu, możemy Państwu przekazać na testy i bardzo byśmy chcieli, żeby Państwo, żeby Państwo testowali te serwery, żeby Państwo dali nam opinię, powiedzieli, co jest, jakie są plusy, jakie są minusy tych, tych urządzeń. I, i, i tego, do tego Państwa namawiamy. Oczywiście zapraszamy do kontaktu. Cały nasz dział handlowy jest do Państwa dyspozycji.
Fajnie, właśnie o to Cię chciałem zapytać, co w przypadku pytań, bo jak wiadomo, nowa kategoria, <clears throat> może tych pytań jednak się trochę pojawić, ale tak jak mówisz, do działu handlowego pytanie i ktoś na pewno się tym zajmie.
Dokładnie, dokładnie.
Rafał, dziękuję Ci bardzo.
Ja również ślicznie dziękuję. Dziękuję Państwu.
ALTOS was established in the United States and became a subsidiary of Acer in twenty seventeen. ALTOS has nearly thirty years history. ALTOS is positioned as a company that provides customers with artificial intelligence computing, high-performance computing, cloud computing solutions, and a wide range of I T infrastructure products such as servers and workstations.
ALTOS solutions can be classified into three categories: high-performance computing, A I computing, and cloud computing. For A I applications, ALTOS A I Works provides customers with complete integrated A I solutions to help enterprises and developers quickly deploy environment and optimize computing resource allocation. ALTOS H C I solves edge computing to process big data loads at a faster speed. In addition, ALTOS develops V D I, I D V solutions, empower universities and enterprises to use the state-of-the-art software off-platform and powerful ALTOS BrandSphere computing series servers. It can improve the flexibility, data higher security, and save corporate costs. ALTOS provides a wide range of I T infrastructure products that can meet customer requirements for high performance, scalable, manageable, reliable, and secure systems to run enterprise core applications and innovative applications such as A I and machine learning. ALTOS provides services in many regions around the world, such as Taiwan, China, Thailand, Philippines, Indonesia, India, Malaysia, New Zealand, Australia, and E M E A. ALTOS has been deeply involved in A I, cloud computing, and high-performance computing for many years, and we also have many trustworthy partners.
In ALTOS, we are constantly looking for new innovations and solutions which will push the boundaries of what people think is possible. Our mission is to provide a combination of flexibly designed A I, high-performance computing, cloud computing solutions, and I T infrastructure products to accelerate digital transformation and service innovation. We firmly believe the creation of self-value comes from creating values for customers. We will continue to pursue innovations and breakthroughs, empower smart technology, and make innovation a reality.